Cześć, witam Was na moim kanale No To Jadziem. Kanał stworzony jest po to, żeby wszyscy, którzy interesują się motoryzacją, mogli zobaczyć, jak to ja się z nią mierzę, bo lubię to robić i skoro to robię, to pomyślałem sobie, czemu by tego nie nagrać? A nuż komuś pomogę, a nuż ktoś pomoże mnie, bo ja też wszystkiego nie wiem. Mój kanał nie jest instrukcją, jak coś zrobić, bo ja też często robię to pierwszy raz. Jest po to, żeby wam pokazać, że tak naprawdę to nic strasznego i każdy może. Nie jestem mechanikiem z wykształcenia, nie jestem mechanikiem z zawodu. Także zapraszam do oglądania, komentujcie, lajkujcie, nawet hejtujcie. Dziękuję bardzo.